Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu Vlogmasów. Ten co prawda ciepły, ale zarazem dość wieczny poranek. Szymonek w żłobku, Antoś jeszcze śpi, bo ma dzisiaj dzień wolny od szkoły, a ja standardowo po powrocie do domu biorę się za ogarnięcie mieszkania, śniadanie. I dzisiaj mam taki plan, żeby zrobić porządek u siebie w tym małym pokoju. Rzeczy, które mają iść do schowka, to do schowka, rzeczy, które mają jechać do Polski, do osobnej reklamówki i chcę to zrobić dzisiaj, żeby przed samym wyjazdem już nie było zamieszania, tylko wiecie, złapać reklamówki i do auta. E, ogólnie vlogmasu też wczoraj nie było, dlatego że teraz będą pojawiać się co drugi dzień, bo słuchajcie, nie chcę Was zanudzać tą swoją codziennością. E, no a wyświetlenia też mówią same za siebie, także stwierdziłam, że właśnie co drugi dzień będą lepsze. One myślę, że będą też troszkę krótsze, nie aż pół godziny, ale postaram się tak do dwudziestu minut. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że z chęcią obejrzycie. No a teraz nie przedłużając, zapraszam Was do spędzenia kolejnego grudniowego dnia razem z nami.
Until we get some, we won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a happy new year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Zobaczcie, kto to wstał, mój śpioszek kochany. Jemy śniadanko i jedziemy do logopedy zaraz, nie? Chce ci się czy nie? <laughs> Słuchajcie, Antoś nie może się doczekać logopedy. W tamtym tygodniu, że nie było, to później chodził i wypytywał mnie, mama, a jedziemy do logopedy, a jedziemy, także dzisiaj e, każdy jedzie swoim rowerkiem, tak? Mam nadzieję, że nas wiatr nie zwieje. Nie. <laughs> No to jedz śniadanko. Antoś ma tutaj jedną z tych moich kanapeczek, dodatkowo jeszcze grzeje mu się mleczko na kakałko, pojemy, żeby było więcej mocy, prawda? E, otworzymy sobie jeszcze kalendarze? To pojemy śniadanko, otworzymy kalendarze i pojedziemy do logopedy. No i dobra, czas się wziąć za ogarnięcie tutaj tego bałaganu. Niby nie ma tego dużo, jak widzicie, no ale jednak trzeba to posegregować, przepakować, wynieść, znaleźć do tego odpowiednie miejsce, także No myślę, że teraz w te pół godziny na spokojnie uda mi się to ogarnąć, także idziemy działać, ale zapomniałam zanim to, to Antosiowi idę o nie, zanieść te kalendarze jego, żeby sobie je otworzył, bo on ma dzisiaj chyba z cztery okienka do otwarcia, także no sporo, sporo. Dobra, Antoś, otwieraj. Yy, czekaj, bo ty masz tutaj... Stój, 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 kochanie. Ty masz dziesiątka nieotwarta.
Ja chciał.
Dziesięć, jedenaście. Tu masz coś pod dziesiątką. Ja nie wiem, jak to te kalendarze są otwierane. Dziesięć. Czek, czek, tu ci wleciało.
Trzy.
Co tu masz pod dziesiątką? Bombeczkę.
Nie.
Jedenaście. Tu nie ma nic, czyli jakoś... Nie wiem, jak otwierane. Jedenaście, dwanaście.
Tu.
<clears throat> Nie, to jest dwadzieścia jeden. dwanaście było otwarte. trzynaście otwarte. Czekaj, czekaj, czekaj. czternaście otwarte. Piętnastka. Otwieraj.
Gdzie tu?
No. Pod numerkiem piętnaście, co my tam mamy? Pokaż. Choineczkę. Ej, ale czekaj, jeszcze jeden, bo dzisiaj jest chyba szesnasty. Stój, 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 stój. Jeszcze masz do otwarcia to okienko.
Jezu, no, to będę miał wszystkie.
<laughs> Ale masz tych czekoladek na dzisiaj.
Ta, mama, to będę miał wszystkie.
No, ale to tu mamy reniferka, głowę.
I będę też... Te, będę, tam.
No i tak, teraz lecimy, czekaj, bo jedenaście.
Mama i be, mama i będę też miał tutaj.
Czekaj, kochanie. E, dwunastki oczywiście nie widać.
Ej.
Momencik. Aha, tu jest dwadzieścia dwa już otwarte. Czyli no, ten kalendarz jest otwierany w cały świat.
Mama, ja będę miał...
Dobrze, zaczekaj.
Ja będę miał trzy.
Mm. No słuchajcie, nie widzę tych numerków tu.
Gdzie?
Dobra, to trzynastka.
Dwadzieścia trzy.
Trzynastka <laughs> nie ma. Jaki biedny ten kalendarz. No serio, ej, bez jaj w ogóle, nie? No patrzcie, na połowie nie ma w ogóle numerków. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Dobra, to otwórz tego. <clears throat>
Okej.
Co my tutaj mamy?
Ja chciałam wyciągnąć.
No to wyciągaj. Ale słuchaj, nie, zaczekaj.
Mama, to mogę dwa jeszcze?
Dasz radę? Co tutaj jest?
Torcik.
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 piętnaście.
<laughs>
Ale kurczę, słabo to zrobili, że na tych czterech nie ma w ogóle.
Patrz!
No to wyciągaj piętnastkę. Mm, I szesnaście. No ej, nie ma szesnastki znowu.
Patrz, co tu jest?
Tu jest szesnastka. Tu masz szesnastkę, proszę.
Gwiazdka! Patrz na to.
No, pokaż. Jakaś gwiazda betlejemska. I tutaj co my mamy? Co to jest, jakiś prezencik? Nie wiem, coś takiego. To ile masz? O ja, ale żeś nazbierał dwa, cztery, sześć sztuk. No, to powiem wam, powiem ci, że...
Nie, tylko to jest... To, Jak to się pali, to tutaj...
No dobrze, świeczka.
No.
Okej. Okay. I teraz tutaj.
To mogę zjeść.
Zaczekaj, dwanaście, trzynaście, szesnaście, ale nie, to jest dziewięć. Kurczę, tutaj powiem wam, że będzie teraz zamieszanie. Piętnastkę otwórz. Czternastki nie ma, piętnastkę otwórz. Autko. Takie auteczko i szesnastkę od razu otwórz. Ale ci to ładnie poszło dzisiaj szybciutko. Takie autko. I pod, szesnas- pod szesnastką, o, coś podobnego z kolorowym daszkiem.
Takie?
Tak, pół filmu otwieranie kalendarzy, nie? Nie ma jak to robić na bieżąco. No nie wyciągniemy na razie, ale tak wygląda autko. Także to są, to są całe, słuchajcie, dzisiejsze prezenty w Antosia kalendarzach.
Ja wyciągnę. Ja...
Szymon będzie miał mniej, bo on otwierał wcześniej, ale...
Które jeszcze?
No żadne, no które jeszcze? To szesnaście dzisiaj było najprawdopodobniej, tak mi się... O Jezus, czekajcie. Dobra, mamy to. Wyciągłam już wam tego, nawet do końca nie pokazuję. Jeśli natomiast chodzi o moje, to tak, piętnastkę. Gdzie my mamy, słuchajcie, piętnastkę? Tutaj jest. Chcę to, słuchajcie, szybko otworzyć. Pod piętnastką mamy misiaczka. I pod numerem szesnaście mamy dwie kuleczki, jajeczka. Ła, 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 ła. No i uciekło. Ojejku. Także tak. Jeśli natomiast chodzi o wedla, no świetnie, to pod piętnastką. Gdzie jest piętnastka? Czekajcie. Dobra, e, piętnastka jest tutaj i znowu jest jakaś tubeczka, czyli podejrzewam, że będzie jakaś maska. Odżywka proteinowa. Taka mleczna nadziana pięćdziesiąt mililitrów i pod numerem szesnaście. Mm, gdzie jest szesnastka? Nie widzę szesnastki nigdzie. Gdzie się szesnastka ukryłaś? Ojejku, tu jest szesnastka i coś mniejszego, coś w butelce, coś w sprayu, odżywka bez spłukiwania. Ile mamy tutaj? pięćdziesiąt mililitrów. Już tego, słuchajcie, nie wyciągam, później sobie to ogarnę. No ale tak prezentują się dzisiejsze zdobycze z kalendarzy adwentowych. I my już w domku. Mam teraz takie pół godziny czasu, żeby lecieć na zakupy, wrócić do domu i iść po Szymona do żłobka, dlatego jestem w kurce, nawet się nie rozbieram. Czekam tylko, aż psy mi się załatwią, bo je puściłam na ogródek. I słuchajcie, wkurzyłam się, bo nie było nas raptem godzinę czasu, a przed wyjściem z domu yy, puszczałam je na ogródek, żeby się załatwiły. I słuchajcie, przyjeżdżamy, a tutaj jest nasikane. Co prawda niedużo, ale sam fakt, że jest nasikane. I to nasikał Rino.
Yy, także no powiem Wam, że się wkurzyłam, bo rozumiem, jakbym nie puściła ich, ale słuchajcie, wypuszczałam. Nie wiem, o co chodzi. Czy on to robi faktycznie po złości, czy ma te problemy z pęcherzem, w co szczerze wątpię. Nie byłam jeszcze u weterynarza, więc nie wiem, będę w Polsce, to mm, pójdę, zobaczymy. Ale słuchajcie, jak na przykład wieczorem są puszczane o dwudziestej drugiej, max dwudziestej trzeciej, tak one wytrzymują do siódmej rano, bo e, mój czasami, jak chcę je wypuścić, otworzyć drzwi, one nawet nie chcą wyjść. Także jak ja dopiero wstaję o siódmej, to ja je wypuszczam, no to wytrzymują te osiem godzin bez problemu. I nie jest narobione. Ale widzicie, teraz nas nie było godzinę, nasikane. Yy, czasami zdarza się, tak ja Wam to chyba kiedyś mówiłam, że mm, jak idę dzieciaki zaprowadzić do szkoły, no to nie ma mnie piętnaście dwadzieścia minut, tak samo jest nasikane. Czy jak idę na zakupy, nie ma mnie godzina, dwie, też jest narobione. Pomimo tego, że zawsze wypuszczam je przed wyjściem yy, z domu. Także no, nie ogarniam, nie mam już na to kompletnie żadnego wytłumaczenia. Jak dla nas on, raczej on, Norino po prostu robi nam po złości. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Także taka rozkmina. No a teraz idę po psiaki i lecimy na te ekspresowe zakupy.
Idź mam.
No i dobra, jesteśmy już z powrotem. Spóźniliśmy się troszkę po Szymona, tam dosłownie dwie minuty. No ale na szczęście już dzisiaj nie musimy wychodzić z domu. Tak, do logopedy żeśmy się dwie minuty spóźnili, po Szymona dwie minuty spóźnili. Yy, bo Antoś ma dzisiaj takie tempo, że mu się nie chce nigdzie iść. On ma, wiecie, czas. Także no nie za dobrze, jak to wiem, jaki poniedziałek, taki cały tydzień. Ale moje dziecko dzisiaj postanowiło kupić pączki. Tu były cztery, oni już dwa wzięli, yy, drugie dwa zostały. Antoś, dla kogo są te pączki?
No mamy i tacie.
Dla mamy i taty.
No tak, to jest tacie e, czekolada, a to jest...
Chodź tutaj, chodź no tutaj.
To jest...
Który?
To jest mamy. I to jest...
Ten, ten jest dla mnie.
No i to jest tacie.
Dobrze, dziękuję bardzo. No, także widzicie, podział jest. <laughs> Dobra, także idziemy zjeść po pączku i idziemy w końcu działać z tymi moimi rzeczami. Pojedzone, także biorę się teraz za ogarnięcie tych swoich tutaj pierdółek. Myślę, że wyciągnę sobie to wszystko po prostu tam na pokój i będę to segregować. Wszystko mam już tutaj przyniesione. Nie wiem, słuchajcie, co zrobić z tą girlandą. Czy ją schować, czy ją zabrać do Polski. Muszę się zastanowić. Jak na razie ją odkładam. No i lecimy z dalszym tematem.
No i dobra, wszystko mam już posegregowane. Wyciągłam sobie tutaj jeszcze pierniczki. Wyciągłam też ten zestaw kuchenny, rękawiczka plus ta ściereczka. Tutaj też maskę wyciągłam, chustecz-, raczej chusteczki, serwetki takie ładne. Zapomniałam w ogóle o tych łyżeczkach, więc za chwilę lecą do kuchni. I tutaj mamy całą stertę ym, torebek na prezenty. Tutaj to wszystko leci do mojej mamy, raczej do Polski. Tutaj te bombeczki wzięłam, spakowałam. Yy, tą silikonową foremkę gwiazdkę. To to nie wiem, chyba to wyrzucę. Mm, tu wzięłam też, spakowałam y, serwetki. Ten dywanik, y, ten napis ho ho ho, y, pingwinka. Tutaj pod spodem <laughs> mam te dwa tysiące lampek. No i zaraz i ta misa tutaj, y, co kupiłam ją w Graciku, także stwierdziłam, że mojej mamie się bardziej przyda niż mi, także ja to teraz przepakowuję tutaj. A tutaj są wszystkie rzeczy już do wyniesienia. Także jedna torba się opróżniła. Tutaj jeszcze Wam nie pokażę, co do końca jest, ale coś na prezent. Także idziemy to teraz wynieść do schowka. Co do girlandy, to nie wiem, co mam z nią zrobić. Czy ją po prostu zostawić, schować, czy ją do Polski zabrać, ale myślę, że wyląduje najprawdopodobniej w schowku.
No i dobra, moi drodzy, to co miałam na dzisiaj zaplanowane do zrobienia, to zrobiłam. Powiem Wam, że bardzo się cieszę, że ogarnęłam sobie dzisiaj ten pokój i cieszę się, że tak szybko mi z tym poszło, bo myślałam, że zajmie mi to troszkę dłużej czasu. Na szczęście nie, także chwała mi za to. To, co miałam wynieść do schowka, to jest wyniesione, to, co miało zostać, to jest zostawione. Jeszcze muszę tylko iść pozamiatać i pościerać kurze, ale to mm, będzie, wiecie, chwila, moment roboty. Także no naprawdę jestem zadowolona. Teraz biorę się za podszykowanie obiadu i słuchajcie, jeśli chodzi o te nasze vlogmasy, no to one są totalnie domowe. Ja wiem, że mm, co niektórzy lubią, jak dużo się dzieje, w sensie jakieś zakupy, wyjazdy, wyjścia do restauracji i tak dalej, i tak dalej. No u nas tego, jak widzicie, nie ma. No ale ja Wam pokazuję życie codzienne. Ja wiecie, nie będę też coś robić tylko dlatego, żeby o, było fajnie. Co prawda pojawi się jeden film w tym tygodniu z, z zakupów, bo szczerze Wam powiem, jestem totalnie w tyle z prezentami. Mam prezent tylko dla jednej osoby i to jest wszystko, więc no muszę w tym tygodniu iść właśnie na centrum, ogarnąć te prezenty, ale to będzie, słuchajcie, na tyle. Żadnych więcej zakupów nie planuję. Także no, yy, mam nadzieję, że takie vlogmasy Wam się podobają. Bardziej domowe niż bardziej wyjściowe, bo wiecie, jedni lubią jedno, drudzy lubią drugie. Nikomu się, nikomu, każdemu się, o, może w ten sposób nie dogodzi. No ale tak jak mówię, mam nadzieję, że i tak Wam się takie domowe, luźne, codzienne vlogmasy podobają. A teraz idę podszykowywać obiadek.
Mięsko obiadowe nam się już tutaj robi, jeszcze tylko dostrugam ziemniaczki i zrobię surówkę. Tutaj też mamy rosółek.
Gotowy już do jedzenia, także idziemy jeść obiadek. Rosół z makaronem zjedzony, także y, przyszłam do łazienki zrobić sobie demakijaż, bo tak miałam dzisiaj lekki makijaż, w sensie podkład, puder, bronzer i rozświetlacz oczu nadal nie maluję, y, bo mi się ta skóra tutaj właśnie łuszczy, no i to oko jeszcze widzicie, mam całe podpuchnięte, więc y, no staram się omijać tą okolicę jak najbardziej. I stwierdziłam, że zrobię sobie taką maseczkę z The Body Shop z witaminą E. Swoją drogą będę musiała się chyba tam wybrać do sklepu, zobaczyć, co mają fajnego. Teraz na święta może jakieś promocje będą. To muszę się zaopatrzyć w co niektóre rzeczy. I ogólnie powiem Wam, że też na polskiej stronce e-Zebra będę robiła chyba też zamówienie, jak będę w Polsce, bo mi się już co niektóre produkty kończą, a sprawdzają mi się bardzo dobrze. Niektóre są już też wykupione. O Jezu. O!
Jakie to zimne. O M G, czemu mnie tak gdzieś w koło oczu razi? Także muszę poczekać na dostępność, a trochę tych rzeczy mam w koszyku. Niestety moja pielęgnacja, ta, którą miałam z okresu wakacyjnego, już mi się pomału kończy, dlatego właśnie ten L'Oreal wjechał, który mi za bardzo nie floży. Także muszę wrócić do tej swojej pielęgnacji, muszę te produkty pozamawiać, yy, zrobić sobie małe zapasy, jeżeli tylko da radę. No i się z powrotem na nią przerzucić. No, a teraz mamy maseczkę i idziemy sobie może coś świątecznego obejrzeć.
Na pewno nie polecisz na Florydę? Zamek.
Dobra, maseczka ściągnięta, powiem Wam, że od razu inaczej się czuję, ta skóra buzi jest taka napięta, taka nawilżona, naprawdę y, chyba tego mi było trzeba. Y, robię teraz resztę pielęgnacji i idę oglądać mm, ten świąteczny film, a konkretnie nazwa jego to jest Świąteczny Catering. Także póki mam taką możliwość, że y, Szymon sobie właśnie śpi i mogę sobie obejrzeć, to oczywiście jak najbardziej z tego pokorzystam, bo później wiem, że jak wstanie, to będzie chciał bajki oglądać, więc już nie będę miała co szukać. Także mm, moi kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki luźny, codzienny vlogmas Wam się spodoba. Dziękuję za każdą łapkę, komentarz, a także subskrypcję. Te osoby, które lubią nas oglądać, a jeszcze nie obserwują kanału, zachęcam do kliknięcia w dzwoneczek, co by być na bieżąco z filmami. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie to naprawdę bardzo dużo znaczy. Także z góry Wam za to dziękuję i do zobaczenia już w kolejnym dniu Vlogmasu. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa!